Czy wiedziałeś o tym, żeby zacząć biegać, musisz przygotować swoje ciało do biegania? Pokażę Ci kilka prostych sposobów, żeby nie nabawić się kontuzji podczas tego sportu. Ja nazywam się Andrzej Czyżewski, a dzisiaj pokażę, jak w prosty sposób przygotować nasze ciało do biegania. Mamy okres wakacyjny, więc jeżeli ktoś by chciał związać swoją przygodę ze sportem takim jak bieganie, to musi zapoznać się z pewnymi zasadami. Zawsze zaczynaj od krótkiej rozgrzewki, żeby zwiększyć krążenie i poprawić temperaturę ciała. Może to być jogging, może, mogą to być podskoki lub szybki trucht. Drugim ważnym elementem podczas biegania jest wzmocnienie mięśniowe. Pamiętaj, aby wzmocnić mięśnie pośladkowe, mięśnie brzucha, zwłaszcza głęboki, mięsień poprzeczny brzucha, mięśnie ud, aby nie nabawić się żadnej kontuzji podczas biegania. Trzecim czynnikiem pamiętaj, aby zawsze poprawiać swoją elastyczność mięśni i stawów. Regularne rozciąganie poprawia elastyczność mięśni. Nigdy nie zapomnij o rozciąganiu podczas treningów. Poprawi to Twoją mobilność i zwiększy zakres ruchu w stawach biodrowych, tak jak i mięśni ud i mięśni pośladkowych. Czwarty czynnik to zrównoważona dieta. Pamiętaj, aby naszemu organizmowi dostarczać odpowiedniej ilości zdrowego białka, węglowodanów, tłuszczy, aby nasze ciało miało skąd pobierać energię podczas treningów i żeby mogło się szybko regenerować. Pamiętajcie również o nawodnieniu. Nawodnienie ma kluczową rolę podczas biegania, żeby nasze ciało nie zostało odwodnione, więc spożywajcie wodę nie tylko podczas treningów, ale także i w dni, kiedy nie biegacie. Odpoczynek i regeneracja. Pamiętaj, że jeżeli zaczynasz przygodę ze sportem, takim jak bieganie, nie możesz tego robić codziennie. Daj naszemu ciału odpocząć, ażeby mogło się zregenerować i nabrać siły na kolejny trening. Stopniowe zwiększanie obciążenia. Pamiętaj, jeżeli zaczynasz przygodę z treningiem, takim jak bieganie, zacznij od krótkich dystansów, żeby nasze ciało przygotować do wysiłku. Potem stopniowo możesz zwiększać dystans. Nie zapomnij również zainwestować w dobre obuwie. Jeżeli masz zamiar ćwiczyć nie tylko przez okres wakacyjny, ale ta przygoda chcesz, żeby była z Tobą już na dłużej, zainwestuj w dobre obuwie, aby nie przeciążać stawów skokowych. Zapewnią Ci wsparcie i amortyzację ochrony Twoich stawów. I pamiętaj, zawsze możesz sobie zaopatrzyć się również w smartwatcha, który będzie monitorował Twoje wyniki, co zawsze może Cię wspomóc i bardziej motywować do dalszych działań. Więc jeżeli bieganie chcesz, aby wiązało się tylko z przyjemnością, a nie z kontuzją, zastosuj się do tych zaleceń, a ja zapraszam do kolejnego odcinka.